Zęby to po angielsku teeth, ale pojedynczy ząb to już tooth. Trzeba o tym pamiętać, jest to jeden z wyjątków, których musimy po prostu nauczyć się na pamięć. Podobnie jest z myszą mouse i myszami mice. A więc powtórzmy, jeden ząb to tooth, ale już dwa zęby to teeth. Dziś właśnie poznamy najciekawsze zębowe idiomy. Ale nie martwcie się, o dentystach nie będzie. A więc zaczynamy. Nieważne, czy znasz dobrze język angielski, czy nie. Szukając dentysty w obcym kraju, na pewno poradzisz sobie bez problemu, używając chociażby tylko gestów. Na pewno znajdzie się ktoś, kto wskaże Ci najbliższy gabinet. A co, jeżeli chciałbyś opisać bólem zęba jakieś trudne do wykonania zadanie od szefa? Powiedziałbyś wtedy: This is like pulling teeth, czyli to jest jak rwanie zębów. W innym przykładzie, również bardzo przydatnym, leniwy syn nie chce odrobić pracy domowej. Jego rodzice powiedzieliby: Getting him to do his homework is like pulling teeth, czyli zmusić go do odrobienia pracy domowej jest jak rwanie zębów. Znaczenie jasne dla wszystkich. Kto raz próbował zmusić kogoś do nauki, wie, jakie to trudne. A co jeżeli ząb, czyli tooth, wcale nas nie boli? Czy możemy go jakoś wykorzystać? Oczywiście, że tak. Angielski przecież pełen jest bardzo ciekawych, niejednokrotnie śmiesznych powiedzeń. Poznajmy więc najciekawsze zębowe idiomy. Można na przykład być łakomczuchem, czyli mieć słodki ząb. To have a sweet tooth. Jest to osoba, która nigdy nie odmówi poczęstunku w gościach i uwielbia słodkie przysmaki. Jeśli więc właśnie znaleźliście jakiś nowy przepis na pyszny deser i spodziewacie się przyjaciela w gościach, możecie powiedzieć z pewnością w głosie: He has a sweet tooth, he will love my new dessert. Przy pomocy słówka tooth możemy również opisać jakąś sytuację, w którą angażujemy się z całych sił. Po polsku powiedzielibyśmy, że wkładamy w nią swoje serce lub zanurzamy się w niej cali. Natomiast po angielsku powiemy, że zanurzamy w nią swoje zęby, czyli sink your teeth into something. Na przykład, when Julie got promoted, she immediately sank her teeth into her new job. Kiedy Julie awansowała, natychmiast całym sercem oddała się swojej nowej pracy. Miejmy nadzieję, że nie tylko przez pierwszy miesiąc. Kolejny ciekawy zwrot w języku polskim to o mały włos. Przydatny szczególnie studentom i wszystkim tym, którzy zostawiają swoje sprawy na ostatnią chwilę. Po angielsku to to do something by the skin of your teeth. Na przykład he passed his exam by the skin of his teeth, czyli o mały włos, a nie zdałby egzaminu.
A teraz coś dla fanów filmów akcji. W angielskim podobnie będzie brzmiał zwrot być uzbrojonym po zęby, czyli to be armed to the teeth. Z pewnością przyda się do opisywania strażników pilnujących wejścia do skarbca w dużym banku. The guards are armed to the teeth. To na pewno zniechęci potencjalnych złodziei. A latem lepiej być uzbrojonym po zęby przeciwko komarom. To oczywiście nie wszystkie idiomy ze słówkiem tooth. Jeżeli chcielibyście poznać ich więcej, dajcie nam znać w komentarzach. A na dziś to już tyle. Do zobaczenia.